Siemanko! Z tej strony JajaCOL 203 A to kolejny odcinek na naszym kanale. Dzisiaj witam Was w Murder Mystery Uwielbiam to <grym> no To jest fajne. I dzisiaj sobie zagramy w Murderka i jest jedno ważne takie ogłoszenie. Dzisiaj postaram się wrzucić jeszcze jeden film albo nagram dzisiaj i wrzucę na przykład jutro na Minecraft 1.18 stworzyliśmy serwer nie jąkaj się po prostu stworzyliśmy serwer i nagram, nagram z tego filmy i powiem jedną rzecz, bo żeby potem nie było. Ja z kolegą już raz zagrałem na tym serwerze. Nie mamy. No, oprócz kamiennych itemków, to my praktycznie nic nie mamy. A czemu nie mogę teraz? Na, czemu na przykład teraz nie mogę tego nagrywać? Aha. Czemu? Bo. Mm, ze względu na lagi. Jak nagrywam jest wszystko ok, ale jak już potem oglądam ten film, no wiecie, żeby zobaczyć jak wyszedł, to po prostu są lagi bardzo mocne. Nie da się myśleć, Właśnie czekam yy, i właśnie i właśnie no, przez to nie można nie można tak nagrywać, no ja rozumiem, no nie bym mógłbym nagrać, no ale co to będzie za przyjemność, że... Co, jeden, co drugi skok, to będzie Wam zacinało. No. no, nie ma sensu nagrywać wtedy, jak się zacina. Dlatego dzisiaj postanowiłem nagrać jeszcze z merderka. Zaraz, czy te bałwany działają tak, jak nie. Myślałem, że działają tak, jak w lobby, że wysoko do góry lecą. Z tego się le leci. Halo? Aha, bo to od drugiej strony, to jedno na drugą. Tu, tu trzeba jakoś wejść. Tędy. Tędy. Tak, tu. Juhu! Bardzo Was zapraszam też do lajkowania bo i subskrybowania tego kanału, bo lecimy po 300. I no, już się nie nabiorę na zabawkowy pistolet. Hmm. Tam auto jedzie. Te wybuchy to są jakby auta. jest gość z łukiem, no nie nie, zaraz tu, tu se robił łuk nie, to nie ja, to nie ja spokojnie, człowieku on mnie oskarża no nie, już go ktoś podniósł ten łuk nie, tu jest Widziałem, bo on nie... Widziałem, że ktoś na mnie leci. A jak normal. A gdyby był normalnym człowiekiem, by na mnie tak nie leciał. O, to jest to z pociągiem, co w ostatnim filmie. Chciałem zobaczyć, czy jedzie, czy nie. A można wejść do niego w ogóle? A szkoda. Ale coś tam w środku jest zrobione. Detektywem to by było dopiero ciekawe myślę. Mówiąc szczerze, już bycie detektywem jest ciekawsze niż innocentem. Ale pamiętajcie, nigdy nie róbcie to co teraz ja. Nie, baw, nie bawcie się nigdy na torach. Pociąg mnie przyjechał. Nie wierzę. O, matko. Pociąg mnie przyjechał. Ja tu wrócę z czteroma. Potrzebuję cztery golda. No dobra. To mam jedno. Jeszcze trzy. Security Guard. Dostanę za cztery darmowy łuk. A byłoby śmiesznie, mówiąc szczerze. O, oh, okej. Okay. To jest takie dodatkowe dla mnie. To piąte. I czekajcie, to tu. On zaatakuje morderca? Wow. Aha, w przycisk, nie no. Panie, że teraz się skapnąłeś. Nie wierzę. Ja w siebie ludziska nie wierzę. Klikam to klikam, a tam pisze do... naciśnij przycisk, no przecież. No teraz nie będzie tej mapy, jak na złość. Dobra. Teleportowaliśmy się. Ale ile darmowego złota? moj, no, jak to nie moja? Czy ja przypadkiem nie szybciej dobiegłem? Czy ja jak komuś to dam? Masz. Nie chcę tego. Aha, bo za prezenty trzeba zapłacić. Nie, no to super prezenty. Dobra, to chyba miał znaczyć, że idź stąd. Nie wydawaj mnie. A, to był morderca. Chyba. Ty, człowieku zły, niechęć nie, żartowałem. Co ty myślisz? Co ty sobie myślisz? Burder, co tam, a ja się z tym chłopem bawiłem. Nie wierzę. Naprawdę nie wierzę w to. I patrzcie, nie będzie tej mapy z tym security guardem. Matko. Okej. Okay. O matko nie, to są lagi. Jakie ja nie, na lagów. Pum. O matko nie. Przepraszam, gro. Za jakie grzechy są te lagi. Zejść już z tego. Ale że jeszcze w ogóle golda nie mam, ani jednego. śnieżki, Aj, wziąłem je. Co oni robią? Jest to bobra. O, walnąłem go. Jeje. Śnieżki. Matku, ta mapa jest zlagowana totalnie. O, śnieżki kolejne. Jeje. Jej, pierwszy gold. Nie no, naprawdę mi ludzie... Co ja zrobiłem, że mnie zabiliście? Morderco, co ja tobie zrobiłem, że mnie zabiłeś? W ogóle patrzcie, jak to fajnie, jak większość ludzi ma, ma te czapeczki. O, detekt. Ja myślałem, że to morderca. Jestem detektywem, dobra. Nakrywam mordercę. mogę zrobić po tym mogę wam kiedyś pokazać moje wszystkie skiny które robiłam jaja se za mnie robicie prawda raz w życiu byłem mordercą e, detektywem raz chciałem się nim nacieszyć jakby bycie detektywem jest lepsze niż bycie innocentem. a on mnie tak po prostu zabił. Tak po prostu nawet się nie wykazałem. Uff. O matko, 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 matko. tuż ludzie giną. Nie, no nie więc. o matko. Ja nie wierzę w to. Ja po prostu w to nie wierzę, ludziska. Nie, no ja nie chcę tej mapy. Ja wolałem z tym Security Guardem. Ale mordercą tutaj mogę być, chętnie. No nie, no innocent. Może tym razem. O, w zasadzie ostatnio tu mnie chłop zabił. Patrzę i patrzę. Może kogoś zabiją, i ja to zobaczę. A nie. To jest morderca. A jednak nie? i to jest smutne, jak inni ludzie idą, a ty a... I, nic, i nic w ogóle nie robią. Dobra, to nie był morderca. To na pewno. Okej, okay, tu jechał pociąg. Z daleka. No nikogo nie czeka. O nie. Dawaj go. Dawaj go, dawaj. No jak mogłeś nie trafić? Nie no, no przecież jak można było to tak zrąbać. A, ja, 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 ja. Ja nie wiem jak, jak ja to mogłem tak... Przecież mijałem go, no Morderca Dobra. No widać w tym odcinku nie będę mordercą. Takie to już jest przykazanie Znaczy to chyba... Dobrze, że nie będę mordercą Ale źle, że w grze nie jestem Co? Jak już detektyw nie żyje? Kiblu zginął Ale... co? A, to pewnie do góry gdzieś to mamy. Dobra. Dobra, detektyw nie żyje. Jak to tam? To, czy to była ta Alex? Nie. To on myślę. To był ten. Na 1000%. Nie, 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 nie. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Ja Nie no serio innocent? Tu już mi się znudziło halo Ktoś to rozumie że to już może być nie tylko innocentem tym bardziej na odcinku A takie życie ludzie tak takie życie Matka musiałem się pozrapać Ła, co mnie bijecie na te śnieżki. Nie dostaniesz prezentów Jestem świętym Mikołajem i, i ty nie dostaniesz prezentów. przeteleportowałem się, juhu! Dobra, detektyw nie żyje. Daj tego golda. Mam sześć łopat. Nie, daj mi to moja. Aha. A, i mam pięć. Ty, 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 ty. Dobra, teraz będzie ostatnia rundka. Jako że to będzie ostatnia runda, to muszę być. Muszę być mordercą ludzie. Muszę być nim po prostu. Muszę. Jeżeli nie będę, to będę zły. I nie wierzę w to. A -ha -ha. jestem zły. Miałem być zły, tu będę. Jak ta runda będzie szybka, to może uda mi się jeszcze jedną. Bo tak wiecie, ja lubię być mordercą. No nie. Tylko Ta sztabka mi uratowała. Ale fart. Dobra. Uu, tu kolejna. No i co nie udało ci się gościu? A patrzcie teraz jak ja go sprankuję. No nie, tylko zmarnowałem, bo myślałem, że tu pociąg. Przecież jechał. Chyba. I po dalej jakby się 12? Nie, na początku jest 12, czy... No nie, znaczy, czy więcej. No nie, zabrał mi chłop. Aha. No dobra, ostatnia runda teraz będzie. Teraz na 100% będzie ostatnia. Bo ja po prostu muszę być mordercą. Mm. O. Co? O matku, to jest ta stara mapa. O matku, ja pamiętam jak no, oglądało się tych youtuberów jak... To chyba tu się zaczyna ta kolejka. Ja pamiętam, jak ja zawsze tu chciałem. Już. za mną nie idzie. Przecież tu są te, te, te drzwi, tak. Muszę... Ja teraz tu wszystko muszę próbować. Nawet jako duch. Ale wolałbym na żywo. Tu nie, to nie tu. A może, tak, to tu. Patrz, jedno, jeden, jedne z, jeden z drzwich trzeba wybrać. No to co? Nie. nie, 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 ja chcę wyjść, ja chcę wyjść. Ja chcę wyjść. Zgina. No dobra. Mówiłem, że to będzie ostatnia. To ostatnia by to była. Kurde, ale to zrąbałem. No ale dobra. To by było na tyle, pamiętajcie, aby łapkować, subskrybować kanał. No i cześć.